Wyobraź sobie, że życie to jest gra, że jesteś w niej graczem. Poruszasz się, reagujesz, zdobywasz jakieś punkty, przechodzisz poziomy. Ale czy wiesz, że możesz być kimś więcej? Możesz być twórcą tej gry. Możesz być programistą, architektem swojego świata. Cześć, ja jestem Agnieszka, a to jest mój pozytywny podcast. Dzisiaj parę słów o tym, jak zostać programistą swojego życia, a nie tylko graczem. Carl Gustav Jung mówił, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, to będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. I to zdanie jest jak taki klucz do przebudzenia, bo nie jesteś tylko figurką na planszy, jesteś tym, który tworzy tą planszę. Osho mówił, że nie żyj według cudzych idei. Pozwól, aby twoje istnienie płynęło z twojej autentyczności. A to oznacza, że prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się życie według starych programów rodzinnych, społecznych, kulturowych. Programista życia to jest ktoś, kto rozumie, że każda myśl, każde przekonanie, każda decyzja to jest linijka kodu, a razem składają się na twoją rzeczywistość. Świat to jest zwierciadło. Odbija twoje wibracje, ale oczywiście z niewielkim opóźnieniem. Gdy jesteś graczem, to czekasz, aż coś się stanie. A gdy jesteś twórcą, to zmieniasz swoje wibracje, swoje intencje, wybierasz linię życia, którą chcesz przejść. David Hawkins z kolei mierzył poziomy świadomości w skali od wstydu i strachu, aż po miłość, radość i oświecenie. Programista życia nie walczy z niskimi poziomami. On je zauważa, on je transformuje i rozświetla je obecnością. Świadomie podnosi wibracje i tym samym zmienia poziom gry. A Saint-Germain, mistrz fioletowego płomienia, przypominał nam, że jesteś wolny, kiedy przestajesz wierzyć, że jesteś uwięziony. Rozumiesz? Jesteś wolny, kiedy przestajesz wierzyć w to, że jesteś uwięziony. I prawdziwa alchemia to nie jest magia. To jest sztuka przemiany tego wewnętrznego ołowiu w złoto świadomości. Więc jeśli dziś czujesz, że jesteś tylko graczem, Pogodzony z losem, zagubionym w cudzych systemach, to chcę Ci powiedzieć, że Ty masz kod źródłowy i Ty masz moc. I zacznij pisać nowy kod. Zamiast muszę, wpisz wybieram. Zamiast boję się, wpisz uczę się ufać. I zamiast tak już jest, to wpisz mogę to zmienić. Twórz swoje życie. Twórz życie, jakiego pragnie Twoja dusza. Przez obecność, przez decyzję, przez zmianę myśli, przez transformację energii. Bo nie jesteś tylko graczem. Jesteś też scenarzystą, reżyserem i programistą. I możesz w każdej chwili napisać nową linijkę kodu, nową opowieść o sobie. Zacznij dziś od jednej myśli, od jednej intencji, bo twoje życie czeka, aż naciśniesz Enter. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.